Najlepszy ciągnik to przyjazny CLAAS ARION 510. Nazywam się Maciej Górny, prowadzę gospodarstwo rolne, znajdujemy się w Parzęczewie. Gospodarstwo zajmuje się hodowlą bydła oraz uprawą roślin. Niedawno zakupiliśmy ciągnik CLAAS ARION 510. Pracuje on u nas głównie z kosiarkami, z wozem zbierającym. Pracuje także przy ładowaczu do zbierania bel słomy, siana. Jesteśmy z niego bardzo zadowoleni, gdyż jest łatwy demontaż ładowacza, zajmuje on kilka minut. Przydatne do rozkładania ładowacza jest bardzo złącze, które odkłada olej i elektrykę jednocześnie. Do odłożenia ładowacza wysiada się z kabiny tylko raz. Jest to bardzo szybkie i zajmuje kilka minut. Ciągnik jest bardzo wyważony, także przyjaźnie się jeździ bez przedniego obciążnika. Jest on tylko używany obciążnik do cięższych robót. Tak, bardzo wygodna kabina, bardzo funkcyjny podłokietnik, na którym znajduje się wiele funkcji. Przydatną rzeczą są też elektrozawory, które można sobie dowolnie zakonfigurować. Przepływ i czy jaki czas tego mają pracować. Przy ładowaczu dobrze sprawdza się też bardzo wygodny elektropilot. Bardzo delikatne ruchy, ładowacz jest bardzo czuły. Do obsługi codziennej ładowacz nie przeszkadza, jest łatwy dostęp do miarki oleju i do innych punktów. Przy pracy z wozem asymilacyjnym bardzo przydatną rzeczą jest pamięć obrotów, gdyż możemy sobie ustawić prędkość WOM-u do pompania, jak i do rozlewania. Przy wozie asymilacyjnym 10 tysięcy litrów ten Arion nie wymaga też obciążnika, w transporcie bardzo dobrze sobie radzi. Wygodna kabina, wszystko na plus. Ciągnik został zakupiony w firmie Agrimasz. Sprzedawca bardzo dobrze zaprezentował maszynę, mieliśmy też maszynę testową i to głównie skłoniło nas do zakupu. Przejechaliśmy się, stwierdziliśmy, że to jest odpowiednia maszyna na nasze gospodarstwo. Duży gabaryt w stosunku do liczby koni, praktyczność, jesteśmy zadowoleni z wyboru. Dziękujemy firmie Agrimasz za dobrą współpracę.